Siema, siema. Nowy cesarz tutaj wjeżdża, Marcin Najman, oddeleguj się w tym momencie, bo to już jest koniec twojej kariery.
Wyjeb mu od razu, wyjeb mu od razu.
No kurwa, jakbym przegrał z tobą, to faktycznie.
Siemaneczko. To musisz się z tym policzyć, że przegrasz.
To masz rację. Przyznam ci rację. Przyznam ci rację, jakbym z tobą przegrał, to już koniec.
Ja już wiem po prostu, że ty jesteś...
Już nie ma słabszych, kurwa. No kogo by mi dali, kurwa?
Ja wiem po prostu, że ty jesteś już osrany tej walki.
Jakiegoś by mi dali, nie wiem, kurwa, krasnoludka? No nie wiem.
Jesteś tak osrany tej walki, ty nawet nie wiesz, co ty jadłeś dzisiaj. Poczekaj dzień, dwa, maksymalnie trzy.
Wchodzisz mi do głowy, rozumiem, tak?
Ja dopiero ci wejdę do głowy, spokojnie.
Ale jak ty możesz w ogóle nie uznawać jako wielkie zwycięstwa moich walki z ciotem? No przecież to są, kurwa, spektakularne zwycięstwa, gdzie pierwszy raz na bomba...
Ale jakiej twojej walki? Ale Najman,
Poczekaj, pierwsze pytanie.
No dokończ, no.
Komu zajebałeś ten dres? Mam nadzieję, że nie z darów, kurwa, bo to już by nie było, kurwa, śmieszne.
Komu? Nie, dostałem od Extreme Hobby i dziękuję serdecznie. Ale posłuchaj, ja ci powiem jedną rzecz. Nie będę ci sobą szarpał, tylko ci wytłumaczę. Tobie już została tylko i wyłącznie walka z Tomkiem Olejnikiem. Przejebałeś ze...
No to ty mnie nie obliżaj, no.
Poczekaj, nie, to no offense, no offense. Przejebałeś z Jóźwiakiem, przejebałeś ze mną, przejebałeś z Murańskim, przejebałeś ze mną i teraz zostałeś tylko przejebać z Olejnikiem.
A powiedz mi, kiedy ci to opowiadali?
I ciesz się, że...
Jak na noszach byłeś nieprzytomny?
I posłuchaj, ale Najman...
Adrian Cios w ostatniej walce oddał 0 ciosów.
No tak.
A dobra, ile oddał ciosu w walkach ze mną?
I to jest...
No kurwa dużo oddałem akurat, bo lałem ci potem pustym łbie, kurwa, w parterze.
Zero, kurwa, debilu, nie umiesz liczyć! Nie umiesz liczyć, debilu!
Najman, liczyć to ty, kurwa, nie...
Wyprowadziłem 30 ileś ciosów na twój pusty łeb.
Ile, kurwa?
Teraz jesteś debilem, bo zwariowałeś, kurwa.
Ile wyprowadziłeś, zwariowałeś to ty, jak ci pan Jacek Murański znokautował.
Miałeś trzęsienie mózgu. Jechałeś, kurwa, nieprzytomny na noszach.
Najman, wiesz dlaczego ci nie dali teraz walki ze mną, bo wiedzą, żebyś dostał pizdę i to byłby już, kurwa, koniec.
Jako jedna z nielicznych osób w historii. Nie! Bo nie mieli czasu, bo gala się zbliża i nie miał kto jechać do sekshopu po tą kulkę czerwoną, żeby ci wpierdolić to w pysk, żebyś tej pizdy nie darł.
Ty jesteś potrzebny jako chłop, któremu każdy będzie spuszczał pierdol. Jesteś potrzebny po to, żeby każdy spuszczał pierdol.
A wiesz o tym, że 90% ludzi chce, żebyś zamknął pizdę?
Dlatego ty musisz raz, kurwa, na ruski rok wygrać.
Pamiętasz wyniki plebiscytu?
Nie! Ale ja mam wyjebane w jakieś wyniki twojego, kurwa, plebiscytu.
90% chce, żebyś się, kurwa, nie odzywał, rozumiesz?
Posłuchaj.
Ale ja nie wiem, po co takie walki organizować, jak te walki się kończą jakimś udawaniem i...
Kto udawał twoim zdaniem?
No, Najman, kurwa, no przecież, no. Tak jak cios jest zjebany, to tak...
Ta walka jest bez sensu.
Ciekawe, co wymyśli w walce
Tak, kurwa...
Ale co udawałem, że jechał na cios, że
ze mną.
Bo to jest, słuchaj,
jechał na
Ale
ten balon to jest bardzo sprytna kurwa i on po prostu sobie to przemyślał, poczuł jeden cios tam z tyłu głowy troszkę.
noszach. Ty, kurwo jebana, ja ci zaraz zrobię ci kurwę.
czym ty rzucasz znowu?
Ty szmato zajebana, kurwo jebana.
Czym ty rzucasz znowu, zjebie, kurwa, gruby? To samo odpierdalasz to wcześniej?
Zaraz kurwę zrobię. Szmato zajebana.
Ty, żebyś w oktagonie tak, kurwa, ura bura, jak jesteś tutaj.
Ciebie pojebało, kurwo?
Zaraz kurwo zrobię.
No to dawaj.
Garnitur mi kurwa oblaliście.
Zaraz zrobię.
To chodź, kurwo.
Zaraz kurwa pójdziemy na liście.
Zaraz ci kurwo zrobię.
No to chodź.
No to chodź.
Granat jakiś leciał tutaj w sensie...
To ja dostałem ten pomidorem.
Trzymasz to.
Popierdoliło ci się coś?
A, Najman zawsze, no to chodź, bo wiesz, że go ochrona trzyma w klatce na cztery gale 5 wpierdoli dostałeś. Myślałeś, że przyjdziesz do frików, będziesz, kurwa, kot, a 4 gale 5 razy w pizdę dostałeś.
Co ty, kurwa, z pomidorami chodzisz w ogóle?
Jako jedyny zawodnik. Dobrze! Jazda z tą grubą kurwą!
O kurwa, te! Kurwo jebana!
Dobrze! Jak cię, kurwa, pasów nie lubię, to za to szacunek za tą
Zajebie cię tu, kurwa.
Ja pierdolę.
grubą kurwę, bo takie kurwy trzeba gonić, kurwa, grube.
Czekajcie, bo dobrze by było...
Jakbyśmy znowu nie połamali krzesła, nie?
Ty kurwo jebana, byś tego krzesła nie podniósł nawet, pizdo.
Kurwa, niech się łamią krzesła, niech pękają stoły, mordo.
Szmato zajebana.
Chodź, Alberto, tutaj bliżej.
Co, gruby? Ode mnie jak liścia dostałeś, też cię ochrona złapała, bo byś fiknął.
Ty pizdo jebana!
Teraz też miałeś szczęście, kurwa.
Jesteś jednym z
Masz.
Dobrze, jazda z tym.
licznych. Ojej, ojej, ojej!
Siadaj, Robert, siadaj.
O, jeju, o.
Jaki groźny, ojej!
Ja trafiłem przynajmniej, kurwo.
Jaki groźny, kurwa!
Przyszedł najman, myślał, że będzie ura, ura, jak z kurwą jadą wszędzie.
Dobra, siadaj na piździe.
Ty
Co, już zagotowany?
Trochę kultury na inteligencję z Marcinem bym chciał polecieć, więc Marcin, jak ty się czujesz z tym, że twoje wszystkie walki policzone przez średnią wynoszą 27 sekund, gdzie walczyłeś zawsze ze Daj dokończyć, daj dokończyć, daj dokończyć.
kurwa, no nie popisuj się, że umiesz liczyć, bo nikt nie uwierzy w to, Olejnik, kurwa, przestań.
Gdzie walczyłeś zawsze z kelnerami, a patrząc na moich przeciwników, poczekaj, patrząc na moich przeciwników, moja średnia ilość rund wynosi minuta, więc chłopie, no to zobacz, kogo ty miałeś.
Nikt nie uwierzy w to, że umiesz liczyć, kurwa, przestań. Olejnik, ale spójrz mi w oczy. Spójrz mi w oczy. Czy jesteś w stanie uwierzyć, że ktoś uwierzy, że ty umiesz liczyć?
A zobacz, z kim ja walczyłem.
Przecież ty, kurwa, debil, z kim ty walczyłeś?
No jakoś w oktagonie potrafię więcej wytrzymać niż ty, a ty 27 sekund to jest twoja średnia.
Z kim ty walczyłeś? Ale z kim ty walczyłeś, kurwa?
Z kim? Z Malczyńskim, który jak na zajebał.
Chyba, kurwa, nie wiem, z alkoholizmem, kurwa, chyba, no.
No ja nie piję w porównaniu do ciebie.
No to dobrze, to dobrze. No to kurwa, no to dobrze. To chociaż jedyne co, no. Bo zapijaczone mordy trzeba ubijać. No to dobrze, to chociaż tyle.
No ale to ty walczyłeś z kelnerami, nie ja. I moja ilość rund wynosi twoja.
No pewnie, pewnie. Powiedz to Pudzianowi, kurwa. Powiedz to Pudzianowi.
Ale kiedy to było? Jak byłeś młody, chłopie?
Ja jestem młody, ty debilu.
Jaki w dywanach robić federację? No i nie wiem, po co takie zestawienie, ale rozumiem, że nie wiem, że pod programy czy coś, no bo to śmieszna stara kurwa jest, więc może po to, żeby się pośmiać z niego po prostu.
Kurwa, cwelu zajebany z bandy cwela.
A może jest to...
Ty szmato zajebana.
Może jest to przemyślane w taki sposób, że po prostu, słuchajcie, i to też jakby mi się wydaje, że to może być taki sprytny plan, że po prostu ta jebana kurwa umrze w ringu.
Kurwa, jebana, szmato
Kiedy...
Nie wie, kurwa.
pierdolona.
Kurwa.
Kurwa.
Kurwy jebane.
Ej, weźcie, bo zaraz go znokautujecie przed walką jeszcze i z kim ja będę walczył.
Was dojadę.
Słuchajcie, że jest to tak przemyślane, żeby ta stara dziwka umarła w oktagonie.
Ta szmato, dojadę was, ty szmato zajebana.
I zobaczcie, Marcin Najman umiera w oktagonie i Polska świętuje trzy dni, kurwa.
Tak, i śmieją się, wszyscy się kurwa śmieją.
Słuchajcie, na ulicach festiwale, kurwa, DJ-e, kolorowi ludzie weseli. W ogóle nie grzebiemy go, wypierdalamy go do śmieci takiego, żeby zgnił. Tak jak zasłużył sobie swoim chujowym życiem.
Chciałbyś ty cymbale, co? Chciałbyś ty cymbale.
I może to jest taki plan.
Powiem ci jedno. Jedyną osobą do wyjebania to jesteś ty, kurwa, domowy ninjo.
Ty to możesz mi latę wyjebać.
To, co ostatnio powiedziałeś, żeby napierdalać kobiety, jak cię uderzą, jesteś skończonym debilem, kurwa, rozumiesz?
A ty pizdą jesteś?
Uważasz, że to jest honorowe, ty cymbale?
A ty jesteś simpem, kurwa, jebanym rycerzykiem.
Uważasz, że to jest honorowe bicie kobiet? Ty cwelu zajebany, ty zarazo jebana, uważasz tak?
Dobra, ty boomer, kurwa, kurwo jebana boomer.
Ty pierdolony, kurwa, cwelu, uważasz, że to jest...
A co ty byś dał? A co? Jakbyś ci zajebała, to byś kwiatuszka jej dał, co?
Ty debilu, kurwa, kobiet się nie bije, rozumiesz to?
Przeprosił, kurwa.
Czy nie rozumiesz tego? Ty cwelu zajebany.
Ile ci kobiety w życiu zabrały?
Pytam się, kurwa, rozumiesz czy nie rozumiesz?
Ile ci kobiety w życiu?
Ty cymbale, rozumiesz czy nie rozumiesz, kurwa?
Ale będziesz, kurwo, krzyczała?
Rozumiesz?
Słuchaj, jak chcesz.
Kobiet się nie bije!
A tobie zajebie zaraz.
Frajerze zajebany, rozumiesz to?
A tobie zajebie za chwilę.
No to chodź, kurwa, chodź, kurwa.
Ty zawsze chodź, kurwa, potem stoisz tam i chodź, chodź, kurwa.
Jebana szmato, kurwa.
Siadaj, kurwa, i przysuń się troszkę.
100 razy
Ale jakbyś...
Jebana, ten stół, kurwa, wezmę ci wypierdolę tym stołem, kurwa, to zobaczysz.
Ojej!
Kurwo jebana.
siadaj na tej piździe łysiej, kurwa, i siedź tam i słuchaj.
Przyjechała wieś do miasta i tak to się kończy.
O, a my mamy, słuchajcie, Krakena na linii, także odbieramy.
Kurwa, Adrian, ten dres to właśnie nadruk z brudu się z białego zmienił na żółty. Ty to kurwa zmieniasz czasami w ogóle?
No to ty chyba, kurwa, daltonistą jesteś, zjebie. To jest nowy komplecik od Extreme Hobby. Dziękuję, pozdrawiam sponsora.
Nowy komplecik, a zajebany kurwa spermą, brudem i kryształem?
Dobra. Wej, ale co ty pierdolisz, zjebie, kurwa?
Jak wszystko, co wokół ciebie jest?
Chcesz to przyjść i porozmawiać, a nie siedzisz tam wiecznie przez ten telefon się, kurwa, plujesz.
A siedzi... Przyjdź. Małolat, małolat, nie ten level, żebym tam przyjechał.
Wiecznie siedzisz, ale jaki level, kurwa, z Darolwem w pizdę dostałeś, kurwa. To jaki level, bo nie rozumiem.
A to jest twój argument? Daro po prostu jest kurwa dobry. I wtedy się odpalił.
Nie, Daro nie jest.
Daro jest zajebiście dobrym profesjonalistą.
Tak, tak, na ciebie dziwnie, kurwa, jakoś wszyscy się odpalają. Dobra.
Daro jest królem, kurwa, tej federacji, to zrozum, sferu jebany.
Dla ciebie każdy będzie królem, kurwa, kto z tobą wygra, żebyś się chciał...
Dobra,
No, dobra.
małolat, wróćmy teraz do tematu.
Ale ja się z tobą nie chcę gadać, kurwa, w ogóle.
Powiedz mi, kurwo, dlaczego nie masz szacunku do trenerów i ty ćpunie pierdolony zamiast przyjść na trening, kiedy twój trener mnie przekonywał, abyśmy zrobili przynajmniej jedno, nie musimy być obok siebie, ale pogadali.
Mam... No, a mi mój trener mówi, że to, kurwa, twoich przekonywał, więc co ty pierdolisz?
Byłem na treningu dzisiaj, zrobiłem kurwa sam trening, ja nawet z tobą bym nie robił w parze, tylko byśmy omówili taktykę z trenerami, a ty kurwo się naćpałeś i zaspałeś.
Twoi przekonywali. Ale przygłupie, po pierwsze to zaspałem, każdemu się zdarza, a po drugie...
Bo zaćpałeś pałę z magicznym, jak zwykle.
Ale no to weź testy i przyjedź, kurwa, akurat nie ćpam i nie chlam od dłuższego, no nie no, od jakiegoś czasu, no.
Na którą godzinę zaspał?
A robimy testy z włosów?
Natan! Na którą godzinę
Na
Robimy testy z włosów?
zaspałeś?
10:00, kurwa, na 10:00 miałem być.
A to...
Robimy testy z włosów?
No kurwa, jeszcze raz to mówię. Posłuchaj, przygłupie, ale ja z tobą nie będę, ja z tobą nie będę trenował, nie będę trenował z jakimś śmieciem, kurwa.
Robimy testy z włosów? Kurwa, mefedron nie wyjdzie, zapomniałem, ja pierdolę.
Ale to czekajcie, no.
Ale nie będziesz mi trenował ze śmieciem, że z Magikalem nawet się całujecie z języczkami na live'ach na TikToku.
Ale posłuchaj, ale co ty pierdolisz?
I prosicie o róże. Ty tą dziwkę Kowalewską, czy jak ona ma, ta najlepsza...
No ty, kurwa, ty tak samo, ale posłuchaj, przygłupie, chcesz coś powiedzieć, to przyjedź.
Ej, a jak ma ta dziennikarka? Jak ma ta dziennikarka?
Ty wiecznie siedzisz, kurwa, przez ten telefon i dzwonisz, kurwa, i dupę zawracasz. Chcesz, to przyjedź tu porozmawiać, przygłupie.
Dobra, to okej. Ile jest osób na live'ie?
Okej, okej.
73 tysiące.
Okej, to szczerze, wiem, że federacja chciałabym, abym przyjechał, uratował ten program. Kurwa, ale musicie mnie zrozumieć.
Tak, kurwa, tobą ratował ten program, kurwa.
Daj mi dokończyć, zaraz powiesz. Musicie mnie zrozumieć, że to nie jest totalnie mój poziom i moje wyświetlenia. Powiedzcie mi, kto to kurwa jest?
A jaki jest twój poziom?
Powiedzcie mi, zaraz ci powiem, ale daj mi dokończyć, proszę, dajcie mi dokończyć i powie, to wszyscy się odezwiecie, tylko dajcie mi dokończyć.
A jaki jest twój poziom, kurwa?
Powiedzcie mi, kto to kurwa jest, serio. Program z nimi nie przekracza dopuszczalnej dla mnie ilości widzów. Chyba że zadzwonię na chwilę, to się zwiększą widzowie.
Ale o kim ty mówisz? Ty.
A ze mną solo lub słuchaj, zaraz dokończę.
O kim mówisz?
A ze mną solo, jak jestem, lub z moim chłopakiem, Denisem, robi to po 130, 170 tysięcy wyświetleń. Sorry, widzów na żywo. Dobra, ale może zróbmy szybką jakąś interpretację uczestników tego żałosnego kurwa programiku. Tylko proszę nie przerywajcie mnie, bo do każdego z was na chwilę dojdę.
Ale będę ci przerywał, bo nie będę słuchał tego, co ty gadasz,
No niech powie
Wow,
przygłupie jebany.
szybko i niech spierdala.
super.
Niech mów, Natanku, dawaj.
No, okej.
Szybko.
To słuchaj proszę, okej. Zacznijmy może od kryształowego lejnika. Kurwa,
Kryształ to ty masz pod nosem, kurwa, chłopie.
gość, którego nawet bym nie uderzył, jakbym go spotkał, bo po prostu czułbym się, jakbym zbił kobietę.
Bo
Chyba że wiesz, żebym nie uderzył.
Zacznijmy od tego, żebyś mnie nie spotkał,
bałbyś się, żebyś w pizdę dostał, kurwa.
Uzależniony od większości substancji psychoaktywnych,
bo ty się po Polsce nie bujasz normalnie, kurwa.
Czyli czułbyś się jak Pasut.
ty jesteś idealnym przykładem, jak można spierdolić sobie karierę i życie. Jesteś przyjacielem kamerzysty i Kruszwila, kurwa. Dobra, ale teraz przejdźmy do mojego ulubieńca.
A ty kogo przyjacielem jesteś?
Nie mam przyjaciół, bo wolę nie mieć przyjaciół niż mieć przyjaciół kurwy jak wy.
Ja się nie dziwię, że ty nie masz przyjaciół,
Dobra, wracam.
Jesteś fałszywą kurwą.
kurwa.
Wracam.
Jakbym był taką
Cios.
Dobra,
osobą jak ty.
Dobra, dajcie mi dojść do ciosa.
dawaj kolejnego, Natan.
Cios. Gość, który mówi, że nie jest narkomanem, bo wącha kokainę, a ją nie wciąga.
No, no. No nie.
Kurwa.
Ale człowieku, jeżeli chcesz o tym porozmawiać, naprawdę chcesz takie tematy wywlekać, możemy, tylko że gwarantuję ci, tylko że nie, ja ci posłuchaj, dlatego kurwa, że jesteś potrzebny mi w pewien sposób do tego, żeby wyjść do tej walki, dlatego kurwa i pewnych rzeczy nie będę mówił.
Wygrał walki. To daj mi... Okej, to zaraz do tego też dojdę. Dojdę do tego. Słuchaj, wygrałeś walki z Najmanem, bo uderzył cię w tył głowy, kurwa. Ty do samej karetki udawałeś, że nie żyjesz, kurwa. Ty do samej karetki udawałeś, że nie żyjesz.
Każdego kurwa oceniasz, a spójrz przygłupie na siebie, kurwa.
Oni chcieli ci życie ratować, kurwa. Cię Najman pogłaskał w tył głowy.
Ale człowieku pogłaskał, kurwa, stary, to ty przegrałeś z każdym, z kim się da, kurwa.
A potem wróciłeś do domu bez badań.
Co ty pierdolisz? Chcesz, to przyjedź tutaj, a nie siedzisz i pierdolisz coś przez ten telefon.
Jesteś dobrym kolegą Tomka Cika, ale więcej nie będę wymieniać. Dobra, Alberto.
Dobra, to dawaj dalej, Natan.
Dobra, Alberto.
Kurwa, idź dalej, spierdalaj już, mi się nie chce cię słuchać.
O.
Co ty chcesz?
Mogę, dobra, jebać cię, kurwa, ćpunie. Alberto. W sumie to jest czarny, ma łańcuchy, ale go lubię, bo se śpiewa fajne piosenki i lubię go...
I co ma piernik do wiatraka?
Co mówisz?
Co ma piernik do wiatraka?
Bo lubię czarnych.
No i co chcesz dostać, kurwa, do japy, czy co?
Mógłbym przyjąć penisa do japy, nie ma problemu.
Ja pierdolę, okej.
A proponujesz?
To przyjdź teraz, ci zapodam, kurwa, bo akurat mam pełne jaja.
A wsadziłbyś mi?
Dawaj.
Okej. Czyli mówisz, że akceptujesz, jak biały chłopiec weźmie twoją czarną knagę do mordy, tak?
No jak lubisz, kurwa, to ci załatwię więcej czarnuchów, chcesz?
Lubię. Dlaczego czarnuchów? Czarnoskórych mężczyzn.
Dawaj, dawaj, w kolejarza polecimy z tobą.
Ej, czy właśnie nam eskalował nowy konflikt?
Ale przestań, kurwa, gdzie,
Nie no,
Ale on mi się podoba.
kurwa, chłopie.
na razie taka historia romantyczna.
Ale szczerze,
Przecież to jakbym, kurwa, z tym, z plandeką się, kurwa, miał napierdalać, kurwa, ty.
ale ja lubię, jak ty rapujesz, tam mówisz,
Najman z cieniem.
Kurwa.
że strzelasz do ludzi, że mordujesz, ja lubię.
Dobra, ty, kurwa, hamuj tam piętą, bo, kurwa, cię ściągnę, kurwa, przy najbliższej okazji, kurwa, i nie będziesz miał, kurwa, za lekko.
Ale ściągniesz, że mnie zastrzelisz, czy co?
Bo wiesz, że, kurwa, idziesz w złą stronę teraz, kurwa, bo skręciłeś, kurwa, w zły zaułek, kurwa, ostrzegam cię.
Ale że mnie zastrzelisz? Z ciekawości. A jaki? Zaułek małp? Bo ty śpiewasz Miejska dżungla, nie? Że jesteś goryl.
Tak, właśnie w ten zaułek skręciłeś i, kurwa, bananem zaraz dostaniesz, chuju.
Ale że fiutem po mordzie?
<laughs> Ja pierdolę, ty to jesteś taka
Weźcie, bo mi
Ale
cipa,
stanie, panowie.
ja cię komplementuję.
ty to jesteś taka cipa, kurwa!
Ja cię komplementuję, a ty mnie wyzywasz.
Natan, obiecuję ci, Natan, obiecuję ci i kurwa, że jak się spotkamy, co nie? To ci wypierdalam takiego kurwa liścia, że robisz kurwa chińskie 8 kurwa razy 8, kurwo.
No.
Rozumiesz?
Lubię być bity po twarzy podczas seksu.
I kurwa i tyle. I więc kurwa wiesz, ale ty nie zdajesz sobie sprawy, że ja nie będę się z tobą pierdolił tak jak kurwa każdy, z kim miałeś konflikt, wiesz o tym?
Jak się nie będziesz ze mną pierdolił, to po co my się spotykamy?
Nie będę się z tobą pierdolił.
To po co my się spotykamy, jak będzie bez seksu?
<laughs> Ja pierdolę, fajny kurwa jesteś, fajny jesteś. Zobaczymy, jaki będziesz fajny i śliczny, jak cię spotkam.
Wiem, że jestem fajny, kurwa, ty mnie cały czas mnie podniecasz, przestań mnie podniecać. Ja ci zadzwoniłem, cię komplementuję, a ty mówisz, że wsadzisz mi chuja do mordy, zaprosisz czarnuchów, że zbijesz mnie po twarzy, że nie będziesz się ze mną pierdolił, potem się ze mną droczysz? Chcesz się ruchać czy nie, kurwa?
Kurwa, złamię ci rękę, potem drugą i będziesz kurwa chodził, człowieku, na wiesz, na rehabilitację, kurwa, a nie na salę, kurwa, ćwiczyć.
Ale wiesz, że nie musisz mi łamać rąk, bo ja i... Nie musisz łamać mi rąk, wystarczy, że skujesz mnie kajdankami i wtedy i tak wezmę do japy przecież.
Dobra, to teraz może kolejna osoba.
Albert. Dobra, to kurwa, ale co ty powiedziałeś?
Kurwa, synu kurwy. <laughs> Jebany chuju, kurwa.
Co ty powiedziałeś?
Synu kurwy.
Synu kurwy? A może twoja matka to kurwa?
Tak, do ciebie tak powiedziałem. Tak?
Co?
To teraz wiesz, że teraz to już masz, kurwa, naprawdę, wiesz, mocno.
Tak. A co, ty mi powiedziałeś, że jestem synem kurwy?
Dobra. Dobra, panowie.
Przecież.
Ale
Słuchajcie.
Ty powiedziałeś, że jestem synem kurwy.
kurwa, ale do ciebie to akurat pasuje, chuju jebany.
Alberto, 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 Natan, słuchajcie.
A może twoja mamusia, kurwa,
Bo jesteś
Będziecie,
lub
dziwką, kurwa.
Natan,
Ruchają
babka dostała do pyska,
Alberto,
cię, kurwa, a ty robisz,
co? Kurwo.
Alberto, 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 stop,
kurwa, show na siłę. Dziwko, kurwa.
Co?
czekajcie. Będziecie mieli na pewno okazję do konfrontacji na żywo, także Natan, szybciutko, szybciutko jeszcze,
Szmaciarzu jebany. Będzie miał okazję, będzie miał okazję. Spuszczą się na niego.
Ale będziesz miał, kurwa, okazję.
szybko, Alberto, szybko jeszcze Marcin.
Pojebało się, jestem synem kurwy, pajacu jebany.
Dobra.
Co ty walczyć nie pozwolisz moją
Dobra, kończymy. Dobra,
<laughs>
matkę?
dobra, dobra, Natan,
To jebana.
Dobrze, dobrze, dobrze.
dzięki za telefon, bo musimy tutaj, mamy
Nie, nie, nie.
Ty kurwo
sytuację.
Nie dziękuj na telefon.
jebana. Ty szma.
Dostałeś pizdo.
Ty to ta... <laughs> Kurwo. Ty kurwo zjebie jebany.
Prosto na ten świński ryj,
Kurwa, zostawcie tego
Paskujesz, kurwa, ty
kurwa.
Marcina, bo jak ja będę go bił, kurwa, no przestańcie go bić, ja pierdolę, wystarczy, że ode mnie wpierdol
paskudo zajebana.
Mi się wydaje, że Natan, kurwa, po tej konferencji, co teraz będzie, to nie dotrwa, kurwa, nie dojdzie do walki, kurwa.
dostanie.
Będzie.
Więc cios, kurwa, szykuj się lepiej na te treningi, zapierdalaj.
Kurwa.
Nie, ja to spoko. <laughs> Lepiej na te treningi zapierdalaj, bo będziesz sam się, kurwa, upał z Denisem.
Wiecie, ty, najgorsze jest to, najgorsze oceniasz ludzi, bo...
Ja się śmieję z twojego dresu, który zajebałeś, ty pizdo!
Zamknij ryj, kurwa, kurwo! Co po raz pierwszy siedzisz, kurwa, i nie masz co powiedzieć.
Szmato zajebana. Zajebałeś, kurwa, z darów dres.
Po raz pierwszy, kurwa, siedzisz, jesteś jebany jak pies, kurwa, śmieciu.
Ty chyba ci pojebało, ty chyba ci coś popierdoliło.
A no tak, bo ty zawsze jesteś jebany jak pies, faktycznie.
Ty kurwo, ty szmato, chodź, to ci kurwo wytłumaczę zaraz.
No chodź, no chodź, no co?
Ci zaraz wytłumaczę, kurwo, jebana.
No chodź, dobra, będę jak ty, no chodź, no chodź, no chodź, kurwa. Chodź, siadaj ja, siadaj na tej piździe.
Zaraz ci kurwo wytłumaczę. Zaraz.
Siad, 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 kurwa.
Kurwo, szmato zajebana.
No siadaj.
Jebana szmato.
Siad, siad, siad.
Bo zaraz znowu widzowie zagłosują i będzie znowu sklejona pizda na 5 minut.
Dobra, siadaj, kurwa. Siad grzecznie i siedzieć, kurwa, i zamknąć mordę, bo teraz jest ocenianie karty walk, więc zamknij pizdę i siedź grubasie, kurwa.
Kurwa jebana szmata. Banda frajerów. Co ty możesz wiedzieć o walkach, jak ty pizdo zawsze na RC wyjeżdżasz, ty kurwa?
Ja mówię, jest ocenianie, a nie, że ja oceniam, gruba kurwo.
Co ty możesz wiedzieć o walkach, jak ty kończysz na noszach, kurwa?
A co ty możesz wiedzieć?
A co ty
A co ty,
No
możesz, bez kitu sam
kurwa?
wiem, bo cię na te nosze
wiedzieć, kurwa, o walkach?
No a co ty, kurwa, możesz wiedzieć?
wysłałem! Bo cię na te nosze wysłałem, ty debilu.
Człowieku, ja nie musiałem być w oktagonie, żeby wygrać z tobą, kurwa, widzisz?
Tak, no właśnie, bo byłeś akurat w karetce, kurwa, no.
No i życie...
Coś od tego, że pytania zadawać, kurwa.
A ty od czego jesteś, kurwa?
Morda w kubeł, ty kurwo jebana!
Od tego, żeby tutaj robić szkodę.
Jakie pytania, kurwa? To już się pojebało we łbie, cymbale?
Ty, powiem ci, Marcin, wiesz co, że po tym moim liściu, kurwa, jesteś innym człowiekiem. Już nic nie zeszło z ciebie, kurwa.
Ty debilu, przecież ty nieprzytomny pojechałeś.
Nic nie zeszło z ciebie.
Od tego się zaczęły wszystkie twoje problemy.
Ty,
Zwariowałeś, kurwa.
a pamiętasz jaki huk był, jak wszyscy słuchawki zrzucili, kurwa.
Odkleił ci się mózg, kurwa. Ale ja pamiętam, ale ty nic nie pamiętasz, bo byłeś nieprzytomny.
Nie, nie pamiętasz, bo byłeś, kurwa, ogłuszony jak karp.
Ja pamiętam wszystko. Ty nie pamiętasz nic, kurwa, bo jechałeś, kurwa, nieprzytomny. Na tym to jest ta różnica.
Ja pamiętam wszystko, ty nie pamiętasz.
Ale co ty możesz, kurwa, pamiętać, jak byłeś nieprzytomny?
Ale kurwą to jesteś ty. Ty spierdalaj.
Spierdalaj, kurwa, morda w kubeł. Żadnych pytań, proszę, kurwa, nie odpowiadać na jego pytania. Kim on, kurwa, jest, żeby pytania.
A kim ty jesteś, gruba kurwo?
Cesarzem, szmato zajebana.
Zobacz, żeby, kurwa, nawet tacy małolaci do
Cesarzem, szmato
Chuja nie
ciebie mówili jak
zajebana.
cesarzem, bo
kurwa.
Morda w...
cesarzem co kurwa ja
Żeby do ciebie
Olejnik, kurwa, ty
jestem, stary, co ty
nawet tacy...
się nie wpierdalaj, bo jeszcze,
pierdolisz, kurwa, ty
Żeby...
kurwa, przez przypadek dostaniesz, kurwa.
jesteś chuj nie cesarz, kurwa, ty się cieszę, że tutaj
Od kogo
Zamknij mordę, bo jeszcze przez przypadek.
wróciłeś.
dostaniesz?
Otworzyłem ci, kurwa, furtkę do tej federacji, chłopie, bo roboty nie miałeś, więc co ty mi tu pierdolisz, kurwa, że jakimś cesarzem jesteś, ty jesteś chujem, kurwa, do szczania.
Dzięki Tomkowi jeszcze, kurwa, możesz przy życiu we
Nie.
Kurwa,
frikach dostać, więc powinieneś
Dostałem, nie.
kończę twoją
dziękować akurat.
Nieprawda.
karierę i tobie zostanie...
Dostałem propozycję ciebie albo ciebie, ale nie zdążyli
Co ty pierdolisz, jak ja dostałem propozycję ciebie i ty
Ale
kupić tej
dziękuj, że cię wziąłem.
ze mną...
czwórki, żeby mu na
Dziękuj,
Posłuchaj,
pysk wsadzić, rozumiesz?
dziękuj, że przeze mnie tutaj walczysz.
posłuchaj.
Gdyby nie ja, to byś kurwa nie miał tu walki.
Bo by dar pizdę, rozumiesz?
Kim ty jesteś? Ty nie jesteś cesarzem, kurwa.
A za ciebie Płacą jak za Joshua, więc wziąłem,
A dlaczego,
Słuchaj.
kurwa.
kurwa, bo ja wybrałem taką kurwę do zbicia jak ty.
Ty jebany szmaciarzu, rozumiesz?
Kurwa.
Płacą jak za Joshua.
No bo kurwa wybrałem ciebie, rozumiesz to?
Za takiego kłonka, kurwa.
Bo powiedziałem, że jak nie dadzą mi kurwy do obicia, jak powiedziałem, że jak nie dadzą mi kurwy do obicia, rozumiesz, że jesteś przetarką moją, jesteś moją przetarką.
Za takiego kłonka, kurwa. Mówię, to jest niemożliwe, kurwa. A oni naprawdę, serio, bierz to, kurwa. No i biorę, kurwa. No, jasne.
Powiedziałem, że jak kurwa nie będzie Najmana, to nie zawalczę, rozumiesz?
Idziesz po swoje, idziesz po swoje.
I Najman kurwa jest, rozumiesz?
Idź po swoje. Ała! Ała! To potrafisz w walce robić?
Tyle potrafisz
Słuchajcie, a kto...
Ty pizdo zajebana?
powiedzieć, gruba kurwo
Ty
Czekaj,
zajebana!
szmato, kurwo jebana.
Adrian, Marcin, słuchajcie,
Sram ci do pyska, gruba kurwo!
Szmato, kurwo.
a teraz...
Sram ci do ryja!
Ty kurwo jebana.
No i co, no i co, no i co?
Ty szmato zajebana.
No i co?
Ty kurwo zajebana, ty szmato pierdolona.
Sram ci do mordy, ty gruba kurwo! Następnym razem ściągam spodnie i walę ci kloca na tą grubą mordę, bo tylko tyle trzeba jeszcze, kurwa, od zakończenia twojej kariery.
Szmata zajebana. Szmato kurwa jebana. Ty pierdolony pedale.
Pizdę od olejnika obyś dostał, kurwa, i potem sram ci na ten pysk twój, kurwa.
Ty pedale zajebany. Ty szmato, ty kurwo, wstrząsienie czaszki.
Tak obstawił pasut, to potem możesz ty się bić z bratanem.
Że ja?
<laughs> No.
Dlaczego?
No, nie ma problemu.
O to wy coś tam macie coś?
No bo obaj by przegrali stację na przykład, nie? <laughs>
<laughs> Okej.
No problem, bardzo chętnie. Ja miałem się z nim bić, on opowiadał jakieś bzdury w ogóle, kurwa, że ja nie chciałem się z nim bić. A to ja chciałem w MMA, a on powiedział, że nie chce.
No podobno tak było. Podobno dzwoniłeś, mówiłeś, kurwa, nie, kurwa, że nie chcesz się bić, kurwa, że...
Ja dostałem propozycję w MMA, powiedziałem, że okej, potem usłyszałem, że K1, powiedziałem, no kurwa, no niech będzie i potem było cicho, więc ja żadnej walki z Józefem nie.
No bo nie odbierałeś telefonu, było cicho.
No tak, no to rzeczywiście.
Obsrałeś się?
Tak, no tak, to dzisiaj, kurwa, jeszcze mam kakę.
A wy...
Ty szmato zajebana, kurwo, ja się tą kurwę obserwuję od chwili, kurwa.
Kurwa.
Ale wiecie, co jest niesamowite?
Najman
Szmata
On
spokojnie, kurwa.
zajebana.
wstając wie, kurwa, że nigdy do nikogo nie zdąży i wygląda na takiego groźnego.
Ty kurwo jebana. Tak, ale może do ciebie, kurwo, zdążę. Ty szmato zajebana.
No patrz, patrz, jak się ochroniarz, dobrze, kurwo!
Banda cwela, kurwa. Szmato zajebana. Banda cwela.
Ochroniarz do niego podchodzi, a ten tak, ręce chowa.
Ty kurwo jebana szmato pierdolona. Ty kurwo.
Jak kurwa wstyd, ja pierdolę.
Kurwa, uniki jak Jackie Chan tam.
Chciałem, że to cwelisko robi, kurwa.
Przyszedł, kurwa, najstarszy gruba, zamiast przykład dawać, narobił, kurwa, chlewu,
Ty kurwo, morda w kubę, ty skurwysynu jebany! Morda w kubę!
chlewu, wygląda jak taka gruba kurwa.
Ty kurwa, pizdo zajebana! Ty pizdo zajebana!
Ja pierdolę, wstyd, kurwa.
Ale
Włosy łonowe masz na twarzy, ty debilu!
Ja pierdolę. Wstyd jest taki, kurwa, z ciebie.
Welcome the Fame Freak!
Marcin, zachowuj się, dostałeś
Ja, gdzie nie przyjdziesz, to kurwa.
Olejnik! Kurwo, nie odzywaj się na razie, nie odzywaj się!
zaproszenie, zachowuj się, tak?
Nie pogarszaj swojej sytuacji!
Ja chociaż raz byś się
Zachowuj się, kurwa.
Olejnik, wiem, że jesteś w bandzie frajerów, ale nie pogarszaj swojej
zachował, kurwa.
Jezu, nie no, kurwa, co ty pierdolisz,
sytuacji, kurwa. Nie
Chociaż raz
stary?
pogarszaj, kurwa.
byś się zachował, kurwa, jak człowiek, a nie jak Marcin Najman, kurwa.
Zachowuj się, dobra?
Nie pogarszaj swojej sytuacji. Jest przejebane, ale kurwa nie strasznie przejebane.
Zachowuj się, okej? To cię oszczędzę. Oszczędzę cię, jak się będziesz zachowywał.
A potem będziesz ganiany jak cios całe życie, kurwa, rozumiesz?
No nie wiem, stary,
Jak ta pizda
Ale jestem ganiany, ale
ja będę
zajebana.
jestem, kurwa, ganiany.
cię ganiał po tym oktagonie, bo będziesz w szoku, co Olejnik zrobi.
To ciebie, kurwa, tam cały czas rzucają przy backstage'u. Gdzie ja ganiany jestem?
Ty kurwo debilu! Przecież ty naprawdę masz pojebane styki, kurwa. Cała Polska widzi, że cały czas napierdalany jest, kurwa, ten cymbał, a on twierdzi, że coś, kurwa, jest innego, no.
Dobrze, a ty, Marcin, jesteś zwycięzcą, tak?
Nie ma. Kurwa, no dobra, opowiedziałbym wam. Nie, zostawię sobie na konferencję. No dobra, kurwa, bo już bym chciał coś powiedzieć, ale ja pierdolę, wstyd jak chuj.
Co?
No Denisa naprawdę nikt już nie szanuje. O to chodzi, rozumiesz? Przegrał wszystko, co mógł, ostatnią walkę dali, no naprawdę, no 2-minutowe rundy, żeby nie umarł. No chuj, no podtrzymują go przy życiu jeszcze, tylko że on nie przekalkulował tego, że ta przegrana, okej, może przegrać 2 na 1, mówić, że no was było dwóch. Tylko no kurwa, dla ludzi ja i Natan jesteśmy w chuj słabymi zawodnikami, rozumiesz? I przegrana z takimi osobami jest...
Ty, ale tak ogólnie to trzeba powiedzieć, że Natan, że kurwa Natan chuj w tego śmiecia, kurwa ten, jaką ma, Denis, no to, że on kurwa walczył z kilkoma takimi mocnymi, kurwa, wiesz, Don Diego, kurwa, Wielki Bu,
Denis?
Chwila.
nawet że Szpila, nawet że przegrywał, to i tak, kurwa, wiesz, te walki miał takie, kurwa, wiesz.
To znaczy... Nie, na początku...
Don Diego dał wyrównaną walkę.
Same, no, same mocne takie miał.
Tak, to, słuchaj, na początku on dobre walki dawał. Później coś się z nim kurwa stało, że zaczął dawać chujowe walki i okej, walczył z dobrymi, tylko że wiesz, żeby on w tych walkach z dobrymi ostatnie walki pokazywał coś. Mówię tu o walce z Wielkim Buczy, o walce z tym, z kim on uciekał, tak, z Omielańczukiem, tak? No to wiesz, przypał.
No tak, no ale to wiesz.
Okej, ostatni się odbudował, tylko że teraz czeka, kurwa, ostatni taka mielarnia, że będzie to samo, no.
Ogólnie w jego przypadku lepiej by było w takich walkach iść na żywioł i najwyżej dostać knockout mocny i tyle.
No, ale widzisz, teraz zobacz, on nie przekalkulował, że jak dostanie z nami, naprawdę jest przypał jak chuj dla niego. W chuj, to jest dla niego wstyd jak chuj przegrana takiej walki. Wyobraź sobie teraz, wiecie dlaczego ja tę walkę wziąłem?
Ale to w tej chwili w sumie umniejsza sobie, no nie? Że jest wstyd przegrać z tobą.
Nie, ale nie, ja mówię, jak jest to oceniane, no bo generalnie ludzie, no dobrze, ale ludzie oceniają nas naprawdę w chuj słabych zawodników, więc to nie chodzi nawet o to, że my ją
Że on się bije na dwóch w sumie.
No wstyd był w chuj, powiem szczerze tak, no.
wygramy. Nie, ale poczekaj, Alberto, ale posłuchaj jednej rzeczy.
Jakby z wami przegrał.
Teraz wyobraź sobie sytuację, ja na przykład sobie to wizualizuję, bo to byłoby mega śmieszne, że jest sytuacja, w której Natan Marcoń wygrywa walkę z Denisem Załęckim i jego ręka ląduje do góry.
Mhm.
Przecież wiesz, jaka to będzie komedia przez najbliższe pół roku, kurwa? O to mi chodzi. Chodzi o to, że ja chcę dalej, żeby te freak fighty trwały, a to zestawienie pomoże w tym, że to będzie cyrk dalej się toczył. Pewna historia będzie dalej trwała.
No to będzie cyrk, zgodzę się z tym.
Rozumiem?
Marcin, jak to skomentujesz?
Ale co?
To, co on mówił.
Jajco, kurwa, gruba kurwo.
Że ja nie komentuję jakiejś pizdy, kurwa.
Uszy umyj.
Do kogo ty mnie przyrównujesz, kurwa? Jak ja mam komentować jakąś pizdę, kurwa, skończoną?
No do gościa, który z sobą wygrał 2 razy.
Daj spokój.
Z każdym tutaj byś dostał wpis. Wszędzie, gdzie nie siądziesz, to cię gonią, kurwa.
Zamknij, kurwa, tą japę, kurwa, ty owłosiony, kurwa, włosami łonowymi na piździe, czyli na twarzy twojej.
Wszędzie, gdzie nie siądziesz, to cię kurwa gonią. Wszędzie, gdzie nie siądziesz, to cię kurwa gonią. Ostatnio z cieniem ci walkę chcieli dać, no szkoda, że się nie odbyła, bo
No, ale tak, kurwa, śmierdziałeś, że...
Na Denisa się ciężko patrzy trochę, jak się ogląda. Faktycznie, jak jest taki, jak mu się psychika rozpada, nie? On tak jakby stopniał zupełnie, tak jak siedział tutaj na cage'u, to jest inny człowiek zupełnie, nie? To ja nie wiem, czy on kurwa dobrze robi, że te walki bierze za walką i coraz bardziej taki jest. No kurwa, on prawie łzy w oczach miał tutaj po tym bombie od Tazego, nie? To się, jak się patrzy na jak zaczynał, to rzeczywiście to kurwa słabo, słabo wygląda.
Wiesz,
Ale może kurwa ale jak oni nie mają.
presję miał taką, wiesz, każdy na niego, wiesz, mocno.
Tak, że on wielki kozak.
Ale on sam bierze tą presję na siebie i będzie miał.
Ale może jak
Wyobraź sobie teraz, co będzie.
No tak, no.
Ale jak oni strategii nie zrobili, to może im dłum najebie i wróci.
Słuchajcie, Dziękuję wam bardzo za to, że spędziliście tak miło wieczór. Było bardzo, bardzo, ale to bardzo sympatycznie. Na koniec chciałbym jeszcze zrobić face to face nowo ogłoszonej walki, czyli Marcina Najmana i Tomasza Olejnika. Słuchajcie, dwóch włodarzy, zapraszam na środek. Czas na face to face.
Tomek, wyjeb mu.
Wyjeb mu!
Tomek,
Nie, zostawię
Teraz!
Pamiętajcie, że macie walkę za
to.
Tomek, Tomek, nie bądź pizdą, wyjeb mu!
8 dni. Pamiętajcie, że macie walkę.
Liścia prawego, dawaj.
Wyjeb tej kurwie, nie bądź
A wy,
Czujesz tą
pizdą!
słuchajcie, kupujcie
paletkę?
Tomek, Tomek,
bilety.
Napluj na niego.
kurwa!
famemma.tv, Netto Arena Szczecin.
Tomek, wyjeb mu!
Widzimy się za 8 dni.
Ale włosy widzę, włosy widzę.
Tomek, zajeb mu, nie patrz, kurwa, na niego!
Ale liścia, bo go zabijesz.
Jebnij mu tego liścia.
Bo padnie.
Tomek, kurwa.
Bo oczodół mu złamie.
Spokojnie, ja Marcina w oktagonie skończę.
Dawaj, Tomek! Ja raz wyjebałem, ty też potrafisz.
Panowie,
Bój się, Marcin.
Ja pierdolę, kurwa, no Tomek, mieć taką okazję teraz i nie wykorzystać, kurwa.
Widzę strach w jego oczach.
Przecież on cały w stresie jest, kurwa, daj mu spokój, chłopie się trzęsie, kurwa. Oblał się ręce
box in position.
Teraz.
To starcie będziecie mogli oglądać już za 8 dni. Famemma.tv, kupujcie bilety, widzimy się w Szczecinie. A ja wam dziękuję za dzisiejszy program.